1 lipca wejdzie w życie ustawa, która zmieni w Polsce prawo podatkowe. Po raz kolejny, można by powiedzieć, tak. I mimo że wejdzie w życie 1 lipca, to tak naprawdę zmiany te będą obowiązywać od 1 stycznia za cały 2022 rok. O najważniejszej zmianie pewnie już słyszeliście, czyli 12% podatku dochodowego na skali podatkowej. Mówimy tu o pierwszym progu podatkowym i skala podatkowa, jak też wiemy, dotyczy osób na umowę o pracę, umowę zlecenie, umowę o dzieło, bo jest to domyślna i jedyna dostępna dla tych osób forma opodatkowania, ale jeśli jesteście na jednoosobowej działalności gospodarczej i wybraliście skalę podatkową, czyli zasady ogólne jako swoją formę opodatkowania, to też z tych zmian skorzystacie, czyli zamiast 17% zapłacicie 12% podatku na pierwszym progu podatkowym. Zachowana zostaje kwota wolna od podatku w wysokości 30 tysięcy złotych i zachowany też zostaje drugi próg podatkowy w wysokości 120 tysięcy złotych. To, co nie zostaje zachowane, to ulga dla klasy średniej. Ją zlikwidowano i może to dobrze, bo była problematyczna i nikt jej nie lubił i nikt nie wiedział do końca, jak ją liczyć. Więc tutaj mamy 12% na pierwszym progu podatkowym. Ale to nie jedyna zmiana, która weszła w życie. Kolejną bardzo ciekawą zmianą jest możliwość zmiany formy opodatkowania dla osób na jednoosobowej działalności gospodarczej. Ale nie można zmienić formy opodatkowania jak się chce, na przykład z liniówki na ryczałt, z ryczałtu na liniówkę. Nie, można przejść jedynie na skalę podatkową. Czyli z podatku liniowego możemy przejść na skalę podatkową i z ryczałtu możemy przejść na skalę podatkową. Jak to wygląda? Zobaczcie na tej tabelce, ona całkiem nieźle moim zdaniem rozpisuje te możliwości. Jeśli obecnie jesteśmy na podatku liniowym i myślimy o tym, żeby przejść na skalę, to na razie nie musimy nic robić. Dopiero w 2023 roku, kiedy skończymy już cały nasz rok podatkowy, 2022, to w momencie, kiedy będziemy przesyłać do Urzędu Skarbowego nasz PIT roczny, nasze zeznanie roczne za 2022 rok, to to jest ten moment, w którym możemy dokonać przejścia na skalę podatkową. I wygląda to tak, że zamiast wysyłać PIT 36L, który powinnibyśmy byli złożyć będąc na liniówce, składamy PIT 36, który składamy normalnie na skali podatkowej. I wtedy Urząd Skarbowy wie, że chcemy rozliczyć 2022 na skali podatkowej, czyli przez cały rok 2022 płacimy zaliczki na podatek w normalnej wysokości, tak jak na liniówce 19%, a potem po zakończeniu roku po prostu zmieniamy formę i dostajemy zwrot, jeśli będzie nam się on oczywiście należał. Na ryczałcie, tu ciekawostka, mamy dwie możliwości. Możemy przejść za cały 2022 rok na skalę, albo możemy przejść od połowy roku. Jeśli chcemy za cały rok, to tak samo jak na liniówce, przez cały rok prowadzimy sobie naszą ewidencję przychodów i płacimy podatek tak, jak normalnie byśmy płacili ryczałt do końca roku. I dopiero po zakończeniu tego roku w zeznaniu rocznym składamy PIT 36 zamiast PIT-u 28, który normalnie składamy na ryczałcie.
Ale właśnie ta opcja przejścia na skalę od połowy roku jest bardzo ciekawa. Wiele osób się o nią pyta, bo daje ona możliwość skorzystania z dwóch form opodatkowania w ciągu jednego roku. Na ryczałcie będziemy do 30 czerwca, a na skali podatkowej od 1 lipca do końca roku. Żeby z tej możliwości skorzystać, musimy się zmieścić w okienku, które trwa od 1 lipca do 22 sierpnia. I w tym okienku musimy zmienić nasz wpis w CEIDG i po prostu zaznaczyć, że chcemy zmienić formę opodatkowania na skalę podatkową. I taką ciekawostką przy tym przejściu na skalę od połowy roku jest to, że obowiązuje nas pełna kwota wolna od podatku w wysokości 30 tysięcy złotych i pełna wysokość drugiego progu podatkowego w wysokości 120 tysięcy złotych. Więc mimo że jesteśmy tylko na pół roku na tej skali podatkowej, to mamy do dyspozycji całe te benefity skali podatkowej, które przysługują tym, którzy korzystają z niej przez cały rok. Nie będzie możliwości rozliczenia wspólnego z małżonkiem przy takim przejściu, jeśli ktoś by się zastanawiał. Ale dla tych z Was, którzy chcieliby sobie to policzyć, czy byłoby to opłacalne przejście z ryczałtu albo z liniówki na skalę, to mamy specjalny kalkulator, który Wam w tym pomoże. Można wpisać swoje przychody i koszty i od razu zobaczycie, czy opłacałoby Wam się przejść na skalę od połowy roku, może za cały rok, a może w ogóle. Zapraszam serdecznie do naszego kalkulatora. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Po wprowadzeniu zmian podatkowych od 1 lipca 2022 roku słyszeliście zapewne o tym, że będzie można zaliczyć składkę zdrowotną w kosztach naszej działalności gospodarczej, ale tylko na podatku liniowym i tylko do wysokości 8700 zł. Więc jeśli zapłacimy więcej składki zdrowotnej w ciągu roku, to będziemy mogli zaliczyć w kosztach tylko 8700 zł z tych zapłaconych składek. I mówiłem, że zmiany podatkowe od 1 lipca, ale dotyczy to też składek zdrowotnych zapłaconych od 1 stycznia, bo ustawa zmienia te reguły gry wstecz za cały 2022 rok. Na ryczałcie natomiast nie będzie można składki zdrowotnej zaliczyć w kosztach, będzie można obniżyć nasz przychód o połowę zapłaconych składek zdrowotnych, czyli jeśli płacimy na przykład najwyższą składkę zdrowotną na ryczałcie ponad 1000 zł, to około 500 zł możemy obniżyć nasz przychód do opodatkowania. Nie jest to specjalnie duża korzyść, ale zawsze większa niż na skali podatkowej, bo na skali podatkowej nie ma żadnej korzyści z rozliczenia składki zdrowotnej. Tutaj reguły pozostają takie same jak przed 1 lipca. I jeśli zastanawiacie się, czy ta obniżka podatku do 12% to jest w ogóle korzystna, tak na dobrą sprawę jakby to wszystko uwzględnić z tą składką zdrowotną, czy nie, to tak. Jest na pewno korzystna względem Polskiego Ładu, który obowiązywał do 30 czerwca, ale jest korzystna nawet względem 2021 roku, gdzie składka zdrowotna była po prostu niższa i nie była liczona od naszego faktycznego dochodu. Dla tych z Was, którzy nie planują zmienić formy opodatkowania, mamy kalkulator, który pokaże Wam, ile zyskacie na tych zmianach podatkowych miesięcznie na rękę, w zależności od Waszej formy opodatkowania. Z pozostałych zmian, które znalazły się w ustawie, warto powiedzieć o tym, że od następnego roku będziemy mogli przekazać nie 1%, ale 1,5% podatku na organizację pożytku publicznego, więc składając PIT roczny, możemy zaznaczyć ulubioną naszą organizację i przekazać jej już nie 1, a 1,5% podatku. Dla osób samotnie wychowujących dzieci przywrócona została preferencyjna możliwość rozliczenia podatkowego, gdzie możemy skorzystać z podwójnej kwoty wolnej od podatku. I tak samo jeśli ktoś korzysta z ulgi na dzieci, to ucieszy go na pewno wiadomość, że dzieci, które coś sobie tam na boku dorabiają, nadal pozostaną w świetle prawa jego dziećmi i pozostawią możliwość korzystania z ulgi. Zapraszam Was wszystkich też serdecznie na nasz webinar o zmianach podatkowych, który odbędzie się 27 czerwca. To jest poniedziałek o godzinie 20. Jeśli ktoś z Was już był, to wie, że nasze spotkania wyglądają tak, że na początku prezentujemy najważniejsze zmiany, a potem jesteśmy dla Was. Właściwie Piotrek Juszczyk, nasz doradca podatkowy, jest dla Was, bo można go zapytać o cokolwiek tylko chcecie, a Piotrek jako nasza chodząca błyskawiczna encyklopedia od razu na Wasze pytania odpowiada. Więc jeśli chcielibyście dopytać o zmianę formy opodatkowania, jak rozliczyć ten rok, to śmiało dołączajcie do nas. Będziemy na YouTubie i na Facebooku. Wystarczy wejść na kanał, nie trzeba się wcześniej zapisywać. Także do zobaczenia i pozdrawiam, cześć.